Kochani, tak powiedziałem, tutaj jesteśmy teraz w Banneux. Są tu takie miejsca, takie figury, które bardziej przypominają złego ducha niż Chrystusa. Jak mówią chrześcijanie miejscowi, to te figury wykonywały osoby, które mają coś związanego z masonerią. Widzimy dlatego też przez takie rzeczy gaśnie chwała Boża, chwała, moc Ducha Świętego, gasną takie piękne miejsca jak to sanktuarium w Banneux. Ale Pan Bóg dał nam modlitwy. To jest modlitwa świętego Leona, papieża Leona XIII. I chcę tą modlitwę teraz tu poświęcić właśnie za Banneux szczególnie tutaj i Chevremont i nasz Dom Małych Dusz w Polsce. Prosimy Cię, Panie, wysłuchaj naszych modlitw. Niech to miejsce będą oczyszczone, niech tu zakróluje Jezus Chrystus, zakróluje niepokalane serce Maryi, zatriumfuje, niech Maryja tu rozciąga swój płaszcz, tutaj niech dzieci Boże otrzymują uzdrowienie, pokój, relacje z Bogiem. Maryjo, króluj w tych miejscach, przyjdź na nowo do tych miejsc, chociaż jesteś zraniona przez niewdzięczność swoich dzieci, ale króluj, bądź królową tych miejsc i króluj w naszych sercach, przede wszystkim rodzinach i w całym świecie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wspomożenie Pana, w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Święty Michale Archaniole, udziel pomocy przeciwko atakom zagubionym duchów oraz na lud Boży i daj mu zwycięstwo. Ciebie czci Kościół jako swojego opiekuna i patrona. Tobą chlubi się Kościół Święty jako obroną przed złośliwą mocą piekła. Tobie Bóg powierzył dusze ludzi, które mają być doprowadzone do niebiańskiej szczęśliwości. Och, módlcie się do Boga pokoju, żeby położył szatana pod naszymi stopami, a go dotąd podbitych. By już nie mógł trzymać ludzi w niewoli i szkodzić Kościołowi przez moc krwi Chrystusa. Ofiarujemy nasze modlitwy przez oblicze Najwyższego, żebyśmy mogli szybko zjednać sobie miłosierdzie Pana i pokonując smoka starodawnego węża, który jest diabłem i szatanem, byś Ty znowu zniewolił go w otchłani, żeby już nie mógł zwodzić narodów. Oto przed krzyżem Pańskim uciekajcie moce przeciwne, zwycięża lew z pokolenia Judy i do rodu Dawida. Niech miłosierdzie Twoje, Panie, będzie nad nami, ponieważ zaufaliśmy Tobie. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Pan z wami.
I z
Módlmy się. Boże Ojcze, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywołujemy Twoje święte imię pokornie, na kolanach błagamy, prosimy o łaskawość, przedstawiennictwo zawsze niepokalanej, zawsze dziewicy Bożej Rodzicielki Maryi, chwalebnego świętego Michała Archanioła, chwalebnego Józefa, opiekuna tejże chwalebnej dziewicy, błogosławionych apostołów Piotra i Pawła, wszystkich świętych, abyś raczył nam pomóc przeciwko szatanowi, wszystkim innym duchom nieczystym, które na zgubę rodzaju ludzkiego i dusz ludzkich wędrują po świecie, przez tegoż Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Egzorcyzmujemy Ciebie, wszelki nieczysty duchu, wszelka szatańska mocy, wszelkie napaści piekielnego przeciwnika, wszelki legionie złego ducha, wszelki zboże i sekto diabelska i masońska w imieniu mocy Pana naszego Jezusa Chrystusa, wykorzeń się, uciekaj z Kościoła Bożego, uciekaj z Banneux, Chevremont, z naszego domu małych dusz i od dusz na obraz Boży stworzony, najdroższą krwią baranka odkupionych. Nie odważ się więcej, wężu najchytrzejszy, oszukiwać ludzki ród, prześladować Kościół Boży i wybranych Bożych przesiewać i przetrząsać jakby pszenicę. Niech Ci rozkaże Bóg Najwyższy, któremu w wielkiej swojej pysze czynisz się równym, który chce zbawić wszystkich ludzi i chce, aby wszyscy doszli do poznania prawdy. Rozkazuje Ci Bóg Ojciec, rozkazuje Ci Bóg Syn, rozkazuje Ci Bóg Duch Święty, rozkazuje Ci Chrystus, odwieczne Słowo Boże, które z ciałem się stało, które dla zbawienia rodzaju ludzkiego zagubionego przez Twoją zawiść upokorzyło się samo, stawszy się posłusznym aż do śmierci, który Kościół swój zbudował na silnej skale i oświadczył, że bramy piekielne piekieł nigdy go nie zwyciężą, ponieważ z nim będzie zawsze, każdego dnia, aż do skończenia świata. Rozkazuje Ci tajemnica Krzyża Świętego i moc wszystkich tajemnic wiary chrześcijańskich. Rozkazuje Ci Boga Rodzica, Dziewica Maryja, która pyszną Twoją głowę od pierwszej chwili swego niepokalanego poczęcia w swojej pokorze starła. Rozkazuje Ci wiara świętych apostołów Piotra, Pawła i wszystkich apostołów. Rozkazuje Ci krew męczenników, krew Marii Kolbego, krew Jezusa Chrystusa, pobożne wstawiennictwo i wszystkich świętych, przeto smoku przeklęty i wszelki legionie diabelski zaklinamy Cię przez Boga żywego, przez Boga prawdziwego, przez Boga świętego, przez Boga, który tak świat umiłował, że Syna swego jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przestań uwodzić stworzenia ludzkie, pojdzie trucizną wiecznego potępienia. Przestań szkodzić Kościołowi i zarzucać na niego jego wolność, zarzucać sidła na jego wolność. Idź precz, szatanie, wynalazco i nauczycielu wszelkiego oszustwa, wrogu ludzkiego zbawienia. Daj miejsce Chrystusowi, w którym nic nie ma, nie znalazłeś z Twoich dzieł. Daj miejsce Kościołowi jednemu, świętemu, katolickiemu, apostolskiemu, rzymskiemu, który Chrystus sam nabył krwią swoją. Upokórz się pod potężną ręką Boga. Drżyj i uciekaj, ponieważ my wzywamy święte i groźne imię Jezus, przed którym drży piekło, któremu mocy piekieł, któremu moce niebios i potęgi panowanie są podległe, któremu cherubini i serafini nieustannym wołają, wołaniem chwalą, mówiąc: święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje do Ciebie przyjdzie. Pan z wami. Boże niebios, Boże nieba i ziemi, Boże archaniołów, Boże archaniołów, Boże patriarchów, Boże proroków, Boże apostołów, Boże męczenników, Boże wyznawców, Boże dziewic, Boże wszystkich świętych, Boże, który posiadasz moc dać życie po śmierci i pokój po pracy, ponieważ nie ma Boga poza Tobą i być nie może. Stworzycielu wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, którego królestwo nie będzie końca. Pokornie prosimy majestat Twej chwały, abyś od piekielnych duchów, wszelkiej władzy, sidła, oszustwa, niegodziwości potęgą swoją wyzwolić, nietkniętych ustrzec nas raczył, przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Od sideł szatańskich wyzwól nas, Panie, abyś Kościół Twój święty zachował w Twojej służbie bezpieczny i wolny. Ciebie prosimy. Abyś nieprzyjaciół świętego Kościoła upokorzyć raczył. Ciebie prosimy. To miejsce Was wszystkich błogosławi, strzeże ode złego Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.